Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dziś opowiemy sobie o całym tylnym układzie zawieszenia do John Deere'a, także zaczynamy. Dzisiaj opowiemy sobie właśnie o całym tutaj zawieszeniu tylnego tuza. John Deere oczywiście wiele osób zna nasze zamienniki hiszpańskie wysokiej jakości. Wielu naszych klientów przetestowało już właśnie te, te części i są naprawdę zadowoleni i my cały czas mamy to w naszej ofercie. Oczywiście, jak wiadomo, na rynku możemy znaleźć tańsze tureckie zamienniki, wytrzymują one znacznie krócej. O tym zawsze informujemy przed każdym zakupem naszych klientów, że możemy, owszem, możemy załatwić tańszy, ale będzie to turecki, wytrzyma on dużo, dużo krócej. Jeśli chodzi o zestawy podnośników, no to w skład ich wchodzą dwa ramiona, wał, te tulejki, które są w środku, w tym plecaku, na tym wale głównym. Oczywiście podkładki montażowe do ramion, śruby, uszczelnienia i tak właśnie wygląda cały zestaw. Oczywiście te części również możemy kupić osobno, ale jest to już pod zamówienie. Zwykle sprzedajemy całe zestawy, ale same ramiona czy też wał można kupić osobno właśnie w zamienniku hiszpańskim. Ponadto wymieniając taki podnośnik, to zawsze powtarzamy, że warto pomyśleć również o sworzniach. No więc mamy tutaj sworznie od siłownika, czyli dwie sztuki. No i mamy sworznie tutaj od wieszaka. No to jak już wymienimy te sworznie, warto też pomyśleć o łożyskach, które znajdują się w siłownikach i warto też pomyśleć o wieszakach. Czy tutaj wszystko jest ok? Oczywiście górną część, środkową i dolną możemy kupić osobno, również w zamienniku hiszpańskim. Możemy samą kulę wymienić tutaj lub górną część wieszaka lub cały wieszak. Zależy, jak ten luz tam występuje. Ale jeśli już wymieniamy ten górny podnośnik, warto też spojrzeć na inne elementy, które się z nim łączą, czy żeby nam za chwilę się nie stało to samo, co mamy w tym momencie. No jeśli wymieniamy sobie już górny podnośnik, warto też zerknąć na dół. Tam mamy główny wał, czyli wał dolny uciągu. Warto tam spojrzeć, czy tam nie mamy jakichś luzów. Oczywiście tam występuje łożysko, występują sworznie, tulejki zabezpieczenia. To wszystko również znajdziecie u nas w zamienniku hiszpańskim. W zestawach lub sam wał można zakupić, ale my raczej preferujemy wymieniać takie wały w zestawach. Jeśli chodzi, bo wiele osób pyta, jak zdemontować taki podnośnik, oto najprostszym jest odkręcić któreś z ramion, sprawdzić, które da się wyjąć. No jeśli wyjmie nam się lewe, no to ściągamy sobie prawe koło, no i wyjeżdżamy całą ośką, żeby się tutaj nie męczyć z odkręcaniem tych ramion. Jeśli chodzi o taki też demontaż, warto też ustawić sobie podnośnik w jednym punkcie i tak samo złożyć właśnie ten nowy. Wtedy może unikniecie kalibracji podnośnika, ale rzadko się to zdarza, więc po wymianie takiego podnośnika trzeba pamiętać, że jeśli coś działa niepoprawnie, no to musimy skalibrować taki podnośnik. Warto też pamiętać, że przy demontażu podnośnika z tyłu, zwykle z tyłu w większości serii mamy czujnik udźwigu, który odpowiada nam za prawidłową pracę tego podnośnika. Tak więc gdybyście chcieli dobrać podnośnik do swojego modelu ciągnika, no to tutaj wyświetla Wam się numer telefonu, śmiało możecie zadzwonić. Macie również kod rabatowy, z którego możecie skorzystać telefonicznie, jak i internetowo. A w tym odcinku to już wszystko i zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!